Dzień dobry. Volvo jako marka była, jest i będzie kojarzona z bezpieczeństwem. Rozwiązania wprowadzone przez Volvo, takie jak asystent martwego pola, czy wprowadzenie pasów bezpieczeństwa jako wyposażenia standardowego, spowodowały gwałtowny rozwój bezpieczeństwa w samochodach, no i są z nami do dzisiaj. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wszystkie funkcje bezpieczeństwa, które są w samochodach marki Volvo. Przetestujemy je na żywo, zobaczymy, jak one działają, jak się je ustawia i co możemy dzięki nim osiągnąć. Kiedy siedzimy już w Volvo, aby wejść do ustawień systemu bezpieczeństwa, możemy zrobić to na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest przesunięcie ekranu centralnego systemu Sensus w prawo. Tutaj wtedy otrzymujemy dostęp do włączenia lub wyłączenia systemów asystujących i systemów bezpieczeństwa. Pierwszym systemem, który jest standardem w każdym Volvo, to system Lane Keeping Aid, czyli system utrzymujący nas na pasie ruchu. Ten system można włączyć i wyłączyć. Działa on z pamięcią, czyli kiedy go raz wyłączymy, to on nam się ponownie już nie uruchomi. Jest to system, który utrzymuje samochód na pasie ruchu, wykrywając namalowane pasy. Ustawienia systemu Lane Keeping Aid możemy znaleźć w panelu górnym. Musimy sobie zsunąć ten pasek z góry, wejść w ustawienia samochodu, następnie w pozycję My Car, czyli mój samochód, następnie w pozycję IntelliSafe. Tutaj możemy zmienić ustawienia utrzymywania na pasie ruchu, czyli możemy zostawić oba, czyli tą opcję, która powoduje, że mamy wibrację na kole kierownicy i wsparcie, czyli naprowadzenie samochodu na odpowiedni tor jazdy. Możemy włączyć tylko wsparcie, czyli tylko naprowadzanie, ale bez wibracji, lub tylko ostrzeżenie, czyli wibrację koła kierownicy. Domyślnie każde Volvo ma włączoną opcję oba. W tej chwili, kiedy załóżmy zjeżdżamy z pasa ruchu, samochód automatycznie koryguje tor jazdy samochodu. Dzięki temu nie pozwala nam z tego toru założonego po prostu zjechać. Nawet jak bardziej przekroczymy, to samochód postara się wrócić na zadany tor jazdy. Następną opcją, którą można zmodyfikować w panelu IntelliSafe, jest ostrzeżenie City Safety. Jest to regulacja czy ustawienie tego, jak samochód szybko ma hamować przed przeszkodą, która się pojawi przed samochodem, czyli załóżmy ktoś mocno hamuje albo jakiś pieszy wyjdzie przed maskę. Domyślnie w każdym Volvo ustawiony jest tryb normalny, czyli taki tryb standardowy, można powiedzieć. Tryb późny oznacza hamowanie w ostatnim możliwym momencie, a tryb wczesny powoduje, że samochód hamuje praktycznie od razu, kiedy jakakolwiek sytuacja zagrożenia nam się pojawi, praktycznie samochód przejmuje kontrolę, jeśli chodzi o to hamowanie awaryjne. Kolejnym systemem, który jest dostępny w samochodach marki Volvo, jest to system Bliss, czyli system monitorowania martwego pola.
System działa w taki sposób, że jeżeli jakiś samochód w trakcie jazdy znajduje się w naszym martwym polu, w lusterkach pojawi się ostrzeżenie w postaci pomarańczowego sygnału świetlnego, który nas informuje, że mamy samochód w martwym polu. Tu nasz kolega będzie wyprzedzał. I tutaj samochód nam się w martwym polu pokazał. I tutaj postaram się zaraz wykonać niezamierzony skręt w lewo. I tutaj nam zaraz się pojawi informacja migająca szybciej, że jest samochód w martwym polu. Też nas dodatkowo informuje, że żeby nie jechać po prostu. Kolejnym systemem, który jest bezpośrednio powiązany z monitorowaniem martwego pola B L I S, jest system Cross Traffic Alert, czyli asystent ruchu poprzecznego z tyłu. Ten system jest szczególnie przydatny w trakcie cofania samochodem, kiedy jakiś samochód, bądź pieszy, bądź rowerzysta przecina nasz tor jazdy w trakcie cofania. System poinformuje nas dźwiękowo, wizualnie, a w sytuacji krytycznej samochód sam zostanie zahamowany, żeby nie wyjechać komuś, bądź rowerzyście czy samochodowi i nie doprowadzić do zderzenia czy do kolizji. Kolejnym systemem, który jest standardem w Volvo, jest system rozpoznawania znaków. System ten korzysta z kamery, która znajduje się przy lusterku i rozpoznaje znaki, które są na drodze. Znaki te pojawiają się na zegarze centralnym przed kierowcą, w lewej jego części i informują o aktualnym ograniczeniu prędkości. No i tutaj zaraz będzie ograniczenie do siedemdziesięciu. I oczywiście ograniczenie zostało rozpoznane przez system. No i w tej chwili mamy informację, że przekraczamy o siedem osiem kilometrów to, to ograniczenie, więc w tym momencie ta informacja też jest, że jakby pulsujący znak, że prędkość mamy przekroczoną. Tutaj też od razu pojawiła się informacja, że za niedługo, mamy teraz oczywiście pięćdziesiąt na godzinę ograniczenie, ale za niedługo ograniczenie prędkości będzie troszeczkę wyższe, czyli dziewięćdziesiąt. Teraz mamy informację o zakazie wyprzedzania. No i oczywiście tutaj te znaki się pokrywają. Czasami jest tak, że jedziemy dłużej drogą e, i po prostu nie pamiętamy, jakie było ograniczenie, a tutaj oczywiście system nam o tym ograniczeniu przypomni, jakie na tej drodze obowiązuje. Kolejnym systemem jest automatyczny limit prędkości pojazdu. Jest to system, który bezpośrednio współpracuje z rozpoznawaniem znaków w samochodzie, ponieważ za pomocą rozpoznanego znaku samochód automatycznie dostosowuje limit prędkości pojazdu. Jest to szczególnie przydatne w mieście, kiedy nie chcemy przekroczyć maksymalnego dopuszczalnego ograniczenia prędkości. W tej chwili mam włączony speed limiter. Jadę akurat siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Włączę go tutaj tym przyciskiem, który znajduje się po środku lewej części kierownicy. I w tej chwili mam sześćdziesiąt sześć ustawioną prędkość, można powiedzieć maksymalną. W tej chwili nawet jak dodaję gazu, to nie mogę jakby tej prędkości przekroczyć. Dopiero tą, przekro-, tą prędkość mogę jakby zwiększyć w momencie, kiedy dam pedał gazu do oporu. Jakby to jest zabezpieczenie przed tym, że w razie jakiejś sytuacji awaryjnej, żeby ten limit prędkości można było po prostu jakby tymczasowo anulować. Ok, i teraz możemy włączyć sobie funkcję Pilot Assist, czyli funkcję adaptacyjnego tempomatu. Uruchamiamy sobie tą funkcję tym przyciskiem centralnym. W tej chwili sobie podniesiemy troszeczkę prędkość. Mamy tutaj samochód wykryty przed nami. E, tutaj jak zwrócimy uwagę, w tej chwili teraz nam się pojawiła zielona kierownica. Zielona kierownica oznacza jakby podążanie za samochodem przed nami i w tej chwili praktycznie kierowca nie musi robić nic. Samochód, jakby, mm, którym jedziemy, automatycznie dostosowuje prędkość do samochodu przed nami. Więc w tym momencie praktycznie jedynie muszę trzymać kierownicę na, mm, czy dotykać jej w zasadzie, żeby samochód wiedział, że ja tutaj jakby ciągle jakby steruję, jestem na miejscu. Praktycznie bez dotykania, e, pedału hamulca ani pedału przyspieszenia jesteśmy w stanie, e, praktycznie całą drogę, e, taką, która jest ładnie opisana, e, pasami, możemy praktycznie przejechać w całkowitym komforcie. Podsumowując, systemy bezpieczeństwa, które są dostępne w samochodach Volvo, niewątpliwie poprawiają bezpieczeństwo podróżowania samochodem, ale należy pamiętać o jednej rzeczy. Te systemy jedynie wspomagają kierowcę i to kierowca jest odpowiedzialny za jazdę samochodem, e, a systemy nie zastąpią w stu procentach, e, człowieka, który siedzi za kierownicą. Pamiętajcie o tym.